Cześć moje drogie i moi drodzy. Zapraszam Was na na właściwie dużą recenzję YouTube'ową książki Jak rozmawiać z dzieckiem i być lepszym rodzicem, napisanej przez doktor Justynę Korzeniewską. Zapraszam. Książka oczywiście standardowo jest w ramach wtorkowo-sobotnich sponsorowanych filmików. Jest to książka od wydawnictwa RM i na razie jest to ostatnia książka od tego wydawnictwa. Być może jeszcze czekają nas współpracę w przyszłości. Później planuję oczywiście Was zabawić jakimiś recenzjami książek od wydawnictwa Prześwity. Chyba mi jeszcze jedna książka tam została. I najpewniej coś jeszcze jest w ramach właśnie współprac do zrecenzowania. No ale powoli się już z tego wszystkiego wygrzebuję. Justyna Korzeniewska jest bardzo dużym praktykiem, powiedzmy, pewnie jest bardzo postacią znaną i szanowaną w swoim zawodzie. Współpracowała z kliniką Budzik, działa też w ramach Centrum Zdrowia Dziecka w Warszawie, podnosiła też swoje kwalifikacje w USA, miała różne publikacje w Mamo to ja, Będę mamą, czy w Twoim maluszku. Także są to wszystko jakby znane gazety, w których się właśnie pewnie pojawiały artykuły autorki. No i oczywiście miała też inne publikacje, ale ta publikacja jest najnowsza, chociaż z tego co pamiętam, autorka mówiła, że de facto jest to połączenie jej dwóch jakichś publikacji i zaktualizowanie i stworzenie z niej jednej książki. Moja recenzja będzie składała się z dwóch części. W pierwszej części opowiem Wam bez spoilerów o tej książce, o jej strukturze, o tym, jak to tam wszystko wygląda. A następnie w drugiej części, ponieważ nie mam dla Was cytatów, wytłumaczę się, dlaczego ich nie mam, to w drugiej części ocenię tę książkę od 5 do 10 i dam swoją recenzję.
No i na końcu oczywiście po nagraniu będziecie mogli się dowiedzieć o tutaj coś niecoś o mojej współpracy z Marfish Studiem Marka Malmana. Tu mam monitor, dlatego tak czasami zerkam. Tu jest drugi monitor, ale chyba uznałem ostatnio, że lepiej będzie, jeżeli będę patrzył w tą stronę. Oczywiście wy jesteście tu, bo kamera przede mną. No ale dobrze, przejdźmy do samej książki. Książka, tak jak mówiłem, są to de facto dwie oddzielne książki, ale tak sprytnie połączone, że w ogóle się tego nie czuje. W pierwszej części mamy opowieść o rozmowach z dzieckiem, a w drugiej części mamy co nieco o kłopotliwych zachowaniach dzieci. I o ile oczywiście rozmowy z dzieckiem są bardzo, powiedzmy, takie informacyjne, w sensie bardzo wszystko jest sensownie poukładane i każda część jest taka króciutka i bardzo informacyjna, o tyle w drugiej części książki, jeżeli mamy jakiś temat poruszony, na przykład relacje, toaleta albo jedzenie, no to wszystko jest w formie takich dłuższych bloków, powiedzmy podrozdziałów. Całość ma jakieś tam fajne, różne ilustracje w środku, pogrubienia, dość dużą czcionkę i oprócz tego jakieś też większe obrazki, także wszystko jest jak zawsze ładnie wydane, co jest standardowo bardzo fajną praktyką robioną przez wydawnictwo RM. Jeszcze właśnie króciutko opowiadając o tym, jak wygląda ta pierwsza część książki, no to na przykład właśnie mamy jakieś pytanie, które dziecko nam może zadać, na przykład co to jest rozwód, i następnie mamy po prostu stworzoną przez autorkę taki tekst, raczej pisany do dziecka, czyli możemy się nim zainspirować i po prostu w podobny sposób porozmawiać ze swoim dzieckiem. I tak wygląda właśnie ta pierwsza część książki. No a w drugiej części książki, czyli jak na przykład mamy opowieść o toalecie, mamy tutaj toaletę i właśnie Autorka nam często opowiada przez parę stron o całości, pogrubia nam poszczególne elementy, które uznaje za najistotniejsze. Często mamy też jeszcze jakieś rozmaite tabelki albo taką checklistę checkpointów i na końcu każdego takiego rozdziału jest jeszcze podsumowanie, jeśli na przykład już powiedzmy kiedyś to czytaliśmy i chcemy sobie przejść do, tylko zobaczyć najważniejsze części, no właśnie z danego rozdziału. Oczywiście w wielu miejscach w książce pojawiają się anegdoty, które mają nam, że tak powiem, rozluźnić atmosferę. Na przykład anegdota: dziewczynka z mamą w sklepie, córeczka. Mamo, kup jeszcze jednego lizaka dla Zosi. Mama, no tak, co ty byś zrobiła bez swojej przyjaciółki z przedszkola? Nie wiem, jak wy wytrzymacie bez siebie w wakacje. Córeczka, Zosia będzie na tej samej plaży co ja. Mama, co? Ale my nie zabieramy Zosi nad morze. Córeczka, to moja przyjaciółka, mieszka obok mnie, chodzi ze mną do przedszkola, to będzie też na tej samej plaży co ja. Mama, to niemożliwe, my nie zaprosiliśmy jej na wspólne wakacje. Córeczka, nie musimy jej zapraszać, ona jest moją przyjaciółką i będzie na tej samej plaży co ja. Także właśnie tego typu dyskusje z dziećmi. No dobrze, no ale przejdźmy może do mojej oceny. Jako że jeszcze nie mam dzieci, no to oczywiście może być mi ciężko tą książkę ocenić w krytyczny sposób, w sensie jakoś tam porównać swoje doświadczenia wychowawcze z propozycjami autorki. Na pewno bardzo interesująca była pierwsza część książki, właśnie sposób podania po prostu odpowiedzi na te pytania wydawał mi się bardzo sensowny. Na przykład mieliśmy: dlaczego ten pan tak dziwnie wygląda? Kto to jest bezdomny? I odpowiedź: ten pan tak dziwnie wygląda, bo jest bezdomny. To ktoś, kto nie ma domu ani pracy i nie utrzymuje kontaktu z rodziną. Najczęściej taką osobę, zanim stała się bezdomna, spotkało coś niedobrego. Nagle straciła wszystko, co miała lub zachorowała. Zazwyczaj rodzina lub inni ludzie starają się pomóc osobie, która znalazła się w tak trudnej sytuacji. Ona jednak nie potrafiła poradzić sobie z kłopotami, które ją spotkały, nie umie prosić o pomoc, ani wykorzystać szansy na zmianę swojego życia. Jest załamana i zgubiona i nie wie, co się wokół niej dzieje. Dlatego nie dba o siebie, jest brudna i niewłaściwie ubrana. Spotkanie na przykład w autobusie z taką osobą może być dla nas nieprzyjemne, bo ona nieładnie wygląda i brzydko pachnie, ale nie możemy zapomnieć o tym, że jest nieszczęśliwa. Takiemu komuś należy współczuć i pomóc. Mimo że bezdomny prosi o pieniądze, nie daję mu ich. Taki człowiek może otrzymane ode mnie pieniądze zgubić albo niewłaściwie wydać, na przykład na alkohol.
Dlatego bezdomnym nie należy dawać pieniędzy lub wpłacać je na konto instytucji, które opiekują się takimi osobami, prowadzą dla nich noclegownie i dają im jedzenie. No i właśnie tego typu są tutaj opinie. No, jeśli chodzi o właśnie o drugą część książki, no to tutaj mam jakiś tam mały kłopot z nią, no bo oczywiście po prostu czytając różne książki około tego tematu, no to właśnie spotykamy się tutaj z wieloma jakby różnymi szkołami i podejściami do całości, więc jakby ciężko jest powiedzieć, co jest najskuteczniejsze i najbardziej sensowne. Mamy tutaj na przykład podejście takie, żeby co do snu, że należy, żeby dziecko miało osobne, odrębne od rodziców miejsce do snu, najlepiej w innym pokoju. I jest tutaj też o tym, żeby był jakiś rytuał wieczornych czynności i że jeżeli będą jakieś pseudo przebudzenia, w których dziecko otwiera oczy albo podnosi się z łóżeczka, to wtedy nie należy pomagać dziecku w zasypianiu, bo to je rozbudzi. I nie należy też doprowadzać do tego, żeby dziecko było w innych warunkach niż w momencie, w którym jak spało, czyli na przykład nie może być, że dziecko zasypia z rodzicami w łóżku, a potem się je przenosi do łóżeczka, no bo będzie dziecko wtedy zdezorientowane i może zacząć płakać. Także autorka jest bardzo pewna właśnie niektórych swoich tutaj opinii i tego, jak to się powinno rozwiązywać, co właśnie sprawiło po pierwsze to, a po drugie to, że książka jednak była dość krótka, no bo miała tylko tam 200, nie wiem, 40 stron, dość dużą czcionką, że myślę, że mogę jej dać takie 8 na 10, więc całkiem dobra pozycja. Nie jakaś idealna, nie jakaś taka wgniatająca w ziemię, no bo po prostu no nie miałem wrażenia, że autorka otwiera przede mną jakieś nieznane mi dziedziny wiedzy, ale no i tak doceniam właśnie samą kompozycję książki, samą prostotę tych wielu rad na początku, a także niektóre części, niektóre podrozdziały w ramach drugiej części książki. Także myślę, że ósemka jest Całkiem w porządku oceną. No i oczywiście zachęcam Was do sięgnięcia po tą książkę. Standardowo będzie link do jej zakupu w opisie filmu. Także myślę, że to już wszystko. Dzięki. Cześć. To już wszystko, moi drodzy. Zachęcam Was do lajkowania, subskrybowania, udostępniania i komentowania tego filmu. A jeśli zostaniecie jeszcze chwilę, to możecie się dowiedzieć, o co chodzi w mojej współpracy z Marfish Studiem Marka Malmana. Także dzięki wielkie, do zobaczenia. Cześć. Cześć, witam Cię w najgłębszych odmętach mojej recenzji. To jest, jesteśmy już po tym, jak opowiedziałem Ci o książce, następnie podrzuciłem parę cytatów, a na zakończenie dałem swoją opinię i swoją ocenę. A także jesteśmy już po tym, jak zachęciłem Cię do komentowania, czyli jest już po ciemnym ekraniku. Czemu zabrałem Cię aż tutaj? Jesteś pewnie jedną z 10% ludzi, które oglądają recenzję do końca. Mianowicie mamy, o sorry, z tej strony nowego sponsora danego odcinka albo danych odcinków. Jest to studio Marfish, z którym podjąłem współpracę i w którym będą się ukazywały moje recenzje, a właściwie takie trochę embedy tych recenzji. No i to w sumie tyle. Więcej powie Marek, który się pojawi jeszcze po mnie na zakończenie. A ja dziękuję Ci, że obejrzałeś tą recenzję. Obiecuję, że po kilku, kilku odcinkach postaram się już zdjąć te dodatkowe niecałe 4 minuty, które będą wydłużały niepotrzebnie odcinek. Dzięki, cześć.
Dzień dobry, moi drodzy, przychodzę do Was dzisiaj z wesołą, bardzo wesołą wiadomością. Wiadomością dotyczącą księgarenki Marfish. Tej mojej księgarenki, za pomocą której sprzedaję swoją trylogię fantasy Król Myśli oraz thriller Cień Przeszłości. Otóż, moi drodzy, księgarenka Marfish, mikrozespół do wielkich zadań, zostanie już niebawem, w ciągu kilku najbliższych dni, powiększony o kolejną osobę. Dołączy do nas znany z internetu pod pseudonimem Skrajnie Skończony pan Dawid Gawałkiewicz, recenzent książek, przeróżnych książek. Pan Dawid Gawałkiewicz napisał kilkaset, jeśli nie kilka tysięcy recenzji książek. Takie wzmocnienie naszego zespołu z pewnością sprawi, że poziom księgarenki podniesie się bardzo wysoko i będziecie Państwo chcieli coraz częściej korzystać z tych materiałów, które tam w tej księgarence są publikowane. Już niebawem recenzję pana Dawida Gawałkiewicza, jego nowo przeczytanych książek. Ja także tutaj sugerując się tymi recenzjami pana Dawida, dołączam do tego moje recenzje, ale to nie wszystko. Otóż zapraszam Was, zapraszam tych, którzy mnie oglądają tutaj na kanale YouTube, którzy śledzą moje poczynania, zarówno jako pisarza, jak też youtubera, czy też człowieka, który publikuje swoje treści na różnych portalach społecznościowych. Zachęcam Was do wsparcia naszego zespołu, do dołączenia naszego zespołu. Macie pomysł na jakieś teksty, na opowiadania, wiersze, recenzje? Ja bardzo chętnie to wszystko opublikuję na stronach Księgarenki Marfisz. Zapraszam gorąco. Już niebawem recenzję pana Dawida Gawałkiewicza, jak również moje skromne, te z serii filmów, które prezentowałem, prezentuję nadal na swoim kanale W Świecie Króla Myśli, z serii filmów książki, które czytam. Zapraszam gorąco na strony Księgarenki Marfisz. Tutaj będzie się coraz więcej działo. Taki jest plan, a ja lubię swoje cele osiągać.